Poniedziałkowe wydanie magazynu Dzień po dniu. Marta Kuligowska, dobry wieczór. A co w programie? Pieniędzy z Unii ciągle nie ma. Wniosków w sprawie K P O również. Pojutrze premier zaprasza do siebie polityków Solidarnej Polski, którzy o tych unijnych pieniądzach mówią, tu cytat, niemiecki szwindel. Pytanie, czy ich przekona? Doniesienia dziennikarzy się potwierdziły. Reporterzy T V N dwadzieścia cztery ujawnili dziś umowę wykonawczą o sprzedaży części rafinerii Lotosu Saudyjczykom, która budziła poważne obawy i zastrzeżenia. Utrata pakietu kontrolnego jest faktem. Rafineria Gdańska trafiła na listę spółek strategicznych już po podpisaniu umowy z Saudyjczykami. Wirusy w natarciu, przede wszystkim grypa, ale też R S V i COVID. Ludzie masowo chorują. Ministerstwo Zdrowia przekonuje, że testy kombo od przyszłego tygodnia będą dostępne bezpłatnie w każdym P O Z-cie. A w Trzebini zapadła się ziemia i to kolejny raz. Sprawą i szukaniem winnych ma zająć się prokuratura. Ludzie boją się o swoje domy. Na początek pieniądze z K P O, których nie ma. Nie ma nawet wniosku, nie ma zmian w ustawie o Sądzie Najwyższym. Pojutrze spotkanie premiera z Solidarną Polską w tej właśnie sprawie i przekonywanie, jakie korzyści płyną z unijnych pieniędzy i grantów, które dla Zbigniewa Ziobry są, tu cytat, niemieckim szwindlem. Jakub Sobieniowski. Aleksander Kwaśniewski, który był gościem Kropki nad i o sporze w sprawie K P O, mówi, rząd powinien wziąć te pieniądze nawet za cenę rozpadu koalicji.